Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Laudetur Jezus Chrystus. Dziś opowiem Wam o herezji Sola Fidei. Hasło Sola Fidei, tylko wiarą, było jednym z głównych fi- filarów reformacji protestanckiej. Oznaczało wiarę, że człowiek zostaje usprawiedliwiony wyłącznie przez wiarę, bez uczynków. Kościół katolicki stanowczo odrzucił to nauczanie na Soborze Trydenckim w tysiąc pięćset czterdziestym piątym roku, który trwał aż do tysiąc pięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, orzekając, że wiara bez uczynków jest martwa, jak to jest powiedziane w liście świętego Jakuba w rozdziale drugim, werset dwudziesty szósty. Nauka katolicka głosi, że usprawiedliwienie jest dziełem łaski Bożej udzielonej przez wiarę, ale potwierdzonej uczynkami. To współpraca człowieka z łaską, nie samowystarczalność. Herezja Sola Fidei prowadziła do odrzucenia sakramentów, władzy Kościoła i tradycji, dlatego została potępiona. Katolicka wiara to nie tylko przyjęcie prawdy, lecz także życie nią w uczynkach i wierności Bogu aż do końca.